Dzisiaj pogadamy o tym, co zrobić, kiedy żyją w nas dwa wilki. Jeden chce jakichś tam rzeczy, a drugi czegoś zupełnie innego. Czy da się je pogodzić jakoś i pomieścić w jednej osobie? Na początku opowiem Wam trochę o sobie, o swojej osobistej historii związanej z tym zagadnieniem, bo bardzo mnie to zaciekawiło, ponieważ ja od zawsze miałam wrażenie, że jest we mnie bardzo dużo sprzeczności i że chcę jednocześnie bardzo dużo różnych rzeczy, często takich, które się w sumie teoretycznie wykluczają. Więc ten temat dwóch wilków w jednym człowieku jest mi nieobcy, więc opowiem Wam tą moją historię. Jeżeli Was ona nie interesuje i chcecie przejść do wskazówek, to na dole macie dokładne odcinki czasowe, co jest gdzie i możecie sobie pominąć. Natomiast ja bym chciała, żebyście wysłuchali, może lepiej się poznamy, a może też w tej historii odnajdziecie coś takiego osobistego o sobie. Ja od dziecka imałam się różnych rzeczy. Kiedy tylko w szkole pojawiały się jakieś kółka zainteresowań, to ja na nie chodziłam. Chodziłam na zajęcia plastyczne, chodziłam na naukę gry na gitarze, chodziłam na zajęcia matematyczne, chodziłam na tańce, próbowałam nawet siatkówki, chociaż moja relacja ze sportem od zawsze była dosyć skomplikowana. Chodziłam na zajęcia i na kółko chemiczne. Tak naprawdę było mnie wszędzie pełno, ale w niczym nie mogłam się tak rozgościć. Nigdzie bardziej mnie nie wołało, tylko wszędzie wołało mnie tak samo mocno, dlatego tak bardzo angażowałam się w różne zajęcia, ale też nie podszkoliłam żadnej swojej umiejętności do takiego poziomu, żeby móc powiedzieć, że byłam w czymś świetna. I w sumie na tym etapie, kiedy byłam dzieckiem, no to bardzo na ten temat nie rozmyślałam, po prostu tak było, że interesowałam się wieloma rzeczami i było to jak najbardziej w porządku. Problem zaczął się wtedy, kiedy trzeba było się wybrać na studia i zdecydować, co się chce studiować. Nie znalazłam kierunku, w którym mogłabym studiować wszystkiego po trochu, więc postawiłam wszystko na jedną kartę i wybrałam bardzo konkretny kierunek, coś, co mnie dosyć mocno interesowało i wyróżniało się może trochę na tle innych rzeczy i poszłam na studia biologiczne. No i tam, jak już zaczęłam studiować biologię, to też interesowały mnie różne, <laughs> różne przedmioty. No ale później stwierdziłam, że idę na doktorat i to była taka decyzja, nie będę może tutaj wnikać w szczegóły, no ale zdecydowałam się, że to robię i musiałam postawić tak jakby wszystko na jedną kartę, no bo jeżeli się idzie na doktorat z jakiegoś przedmiotu, to po to, żeby zostać specjalistą w danej tematyce, czyli żeby się tak w danej wąskiej tematyce stać ekspertem w tej wiedzy. No i wtedy musiałam te swoje takie chęci, zapotrzebowania na to, żeby robić wszystkiego po trochu, no trochę spacyfikować, trochę ujarzmić i stwierdziłam, że no świat tego wymaga, tak? Świat chce ode mnie tego i czułam taką trochę presję, nie wiem od kogo i od czego, ale czułam taką wewnętrzną presję, że właśnie takim specjalistą dobrze będzie zostać i że powinnam zawęzić swoje zainteresowania do tego tematu.
I przez jakiś czas mi się to udawało, ale jednak i tak szukałam sobie jakichś takich pobocznych rzeczy. Zajęłam się popularyzowaniem nauki, zachciało mi się pisania, zachciało mi się nagrywania wideo, zachciało mi się uczenia tego, jak działają nowe media, social media i tak dalej, i tak dalej. Więc gdzieś stawałam się tą ekspertką w temacie biologii, powiedzmy tego, co robiłam, ale też zaczęły mnie interesować jakieś tam poboczne wątki, no bo właśnie ta moja prawdziwa natura wychodziła na powierzchnię. I tak naprawdę dopiero jak zaczęłam tak bardziej samoświadomie się rozwijać, interesować tematem rozwoju osobistego, to zrozumiałam, że taka jest po prostu, taka jestem i jakby próbowanie przełożenia tego na właśnie bycie takim konkretnym specjalistą w danej tematyce, no jakby zabiera mi coś i jakby to nie jest mój talent. Moim talentem jest właśnie ta moja różnorodność i to, że ciekawią mnie różne rzeczy. No i teraz po tych latach doszłam do wniosku, że będę chciała to w sobie budować, wspierać, rozkręcać i cieszyć się tym, że tak mam i już nie tworzyć na sobie tej presji, że muszę być tylko jakaś jednowymiarowa. No i właśnie w dzisiejszym filmie chcę trochę o tym pogadać, może dać takie słowa otuchy osobom, które właśnie są gdzieś na początkowym etapie takiego dorosłego życia i właśnie trochę czują, że tak chciałyby tak dużo rzeczy, że nie potrafią tego uporządkować i pogodzić. No i właśnie czują też może jakąś taką presję, żeby się w końcu na coś zdecydować i poważnie do czegoś podejść i po prostu się zaangażować. No to ten film zdecydowanie będzie dla Was, ale też chciałabym podkreślić, że to, że ktoś ma konkretną pasję, jest czymś zafascynowany być może od dziecka, wie, co chce robić w życiu konkretnego i chce się stawać tym specjalistą, w ogóle nie stawiam tego w pozycji lepsze bądź gorsze. Takie cechy są równoważne. Bardziej mi chodzi o to, żeby Was zainspirować do przemyśleń, jaka jest Wasza prawdziwa natura i żeby za nią podążać. Niekoniecznie zmuszać się do tego, żeby wejść w czyjeś buty, ale żeby się poczuć wygodnie w tych, które już mamy. I to, o czym mówię, przekłada się na różne obszary życia. Takim trywialnym przykładem może być to, jak podchodzimy do stylu i do tego, jak się ubieramy i tak dalej. Jeżeli są tu jakieś widzki, zazwyczaj, no bo widzowie może też, ale raczej większość kobiet się tym interesuje, no to pewnie spotkały się może z takimi wskazówkami, żeby obrać sobie jakiś właśnie styl, żeby jakiś archetyp obrać, żeby może mieć coś w sobie takiego charakterystycznego, co będzie się powtarzać. Ja na przykład pamiętam taki okres w swoim życiu, kiedy się ubierałam dosyć mocno elegancko i to było taką moją cechą charakterystyczną, przynajmniej tak to w mojej głowie wyglądało. Teraz natomiast, no właśnie uwielbiam różnorodność, uwielbiam czasem wyjść w dresie i czasami wyjść niepomalowana, a czasami się tak, wiecie, zrobić i wyszykować, jak to się mówi, jak szczur na otwarcie kanału. I bardzo lubię tę swoją różnorodność i właśnie dzięki temu, że to zrozumiałam, już się nie zamykam na jakiś jeden konkretny styl.
To może się dotyczyć tego, jakie lubicie książki czytać, jakie oglądacie filmy. Znowu, ja bardzo lubię na przykład jakieś kryminały, jakieś cięższe materiały, nawet horrory czasami, chociaż teraz trochę mniej, ale lubię też czasami obejrzeć głupią komedię i to też jest jak najbardziej w porządku. I tak naprawdę to się może tyczyć zupełnie wszystkiego, tego jak spędzamy wolny czas, gdzie lubimy jeździć na wakacje, jaką dietę mamy, co jemy, jaki mamy styl życia, jaką aktywność fizyczną uprawiamy. No, są ludzie tacy, którzy jak się czegoś chwycą, to są zadowoleni, się tego trzymają i właśnie na przykład są coraz lepsi w danej tematyce, ale to nie jest jedyny prawdziwy i potrzebny sposób na życie. Jeżeli macie takie podejście właśnie bardziej otwarte i jesteście tacy różnorodni, to też jest to okej i ja Was właśnie dzisiaj przekonam, dlaczego tak uważam i może dzięki temu łatwiej będzie Wam zaakceptować taką prawdę o sobie. I pierwszy argument za tym, że to jest super i że to jest nasza super moc, to jest to, że w dzisiejszym świecie mamy naprawdę bardzo, bardzo dużo możliwości. Możemy robić bardzo różne rzeczy. I jeżeli mamy w sobie taką ciekawość, gotowość do tego, że właśnie nas interesują różne rzeczy, no to nasze życie może tak naprawdę być bardzo smakowite i mieć tych odcieni naprawdę bardzo dużo. I łatwiej nam się cieszyć tą różnorodnością świata i przeżywać życie, no można powiedzieć, na pełni, kiedy właśnie próbujemy, doświadczamy tej różnorodności, dlatego że ona, no, naturalnie tego chcemy, naturalnie nas to przyciąga. Znowu nie chcę tego stawiać w jakiejś takiej pozycji, co jest lepsze, co jest gorsze. Niektórzy na przykład jeżdżą na wakacje co roku w to samo miejsce i bardzo to lubią i to jest ekstra, jeżeli tak naprawdę tym ludziom to odpowiada. Ale ty, jeżeli chcesz jeździć raz tu, raz tam, to też jest ekstra i właśnie to jest taka zaleta, że dzięki temu możesz posmakować wszystkiego po trochu. I ten argument nawet bym rozciągnęła jeszcze bardziej trochę na swój osobisty przykład, no bo ja mam takie wrażenie, że mam 37 lat, a przeżyłam już trochę jakby kilka różnych scenariuszy życiowych. I na przykład właśnie byłam naukowcem przez jakiś czas, a później pracowałam na etacie w Gazecie Wyborczej, byłam dziennikarką, teraz pracuję na freelancie i jakby, nie wiem, nagrywam filmiki na YouTube i jakby jestem bardzo podekscytowana i ciekawa, co mnie jeszcze w życiu czeka, bo właśnie mi się to podoba. Podoba mi się to, że nigdzie nie zagrzałam miejsca na całe życie, tylko właśnie próbuję różnych rzeczy i ja uważam, że to wypełnia moje życie i sprawia, że no właśnie realizuję to, co mi gra w duszy. Drugi argument, dlaczego jest to super, jeżeli macie w sobie te dwa wilki i czujecie, że to jest wasza prawdziwa natura i chcecie te dwa wilki ujarzmić, ale też właśnie się ich nie pozbywać i nie stawiać ich jakoś w opozycji ze sobą, to jest to, że Kiedy są osoby, które od dziecka skupiły się na tym, że chcą na przykład grać w tenisa i później gdzieś na drodze realizacji tego marzenia wszystko wkładają jakby w tę drogę, ale dzieje się na przykład coś niedobrego, jakaś kontuzja, to takim osobom często nie zostaje wiele więcej. One muszą sobie odbudowywać to swoje życie, starać się o to, żeby stół miał więcej niż jedną nogę i żeby to ich życie dalej było fajne, dobre i takie zaspokajające i satysfakcjonujące. A takie osoby, które naturalnie właśnie mają skłonność do różnorodności, są trochę na to odporne, bo jeżeli jakaś droga nam nie pójdzie, gdzieś nam coś nie wyjdzie, czy z naszej winy, czy nie z naszej winy i coś się stanie, to mamy bardzo dużo innych dróg, w które możemy wejść i które możemy wypróbować i tak naprawdę daje to takie poczucie może stabilności, wbrew pozorom, że zawsze sobie po prostu coś znajdziemy, że zawsze znajdziemy coś, w czym będziemy mogli próbować stać się lepszymi, może nie ekspertami, ale lepszymi, albo ekspertami do jakiegoś tam poziomu i zawsze możemy jakby zmienić zdanie i możemy spróbować czegoś nowego. No ja uważam, że to jest właśnie taka supermoc. I moim trzecim argumentem będzie rozwinięcie drugiego, czyli to, że w dzisiejszym świecie właśnie przez to, że ten świat zmienia się bardzo szybko, myślę, że takie cechy osoby, która jest elastyczna, która jest różnorodna, która umie spinać różne wątki i tak jakby patrzeć na nie trochę z lotu ptaka i mieć taki ogląd sytuacji ogólny, a nie taki szczegółowy na czymś pojedynczym, to jest w ogóle też ważna cecha, która może nam ułatwić nawet po prostu życie zawodowe i odnajdywanie się w różnych sytuacjach. I tak jak mówię, specjaliści są potrzebni i ekstra, że tacy ludzie są i świetnie, że jeżeli ktoś to czuje i jest na swoim miejscu, to rewelka. Sama znam takie osoby i wiem, że to właśnie jest droga do spełnienia dla tych osób. No ale właśnie taka osoba, która potrafi spinać różne tematy, też jest ekstra i też jest potrzebna i właśnie trzeba i tego, i tego, więc dostrzegajmy to, gdzie jesteśmy potrzebni i gdzie możemy się sprawdzić ze swoimi naturalnymi talentami. I mój czwarty argument jest taki, że człowiek naprawdę jest bardzo, bardzo pojemny i myślę sobie, że skoro ja jestem taka pojemna, to na pewno inni też tak mogą i też mogą pogodzić właśnie te różne wilki w sobie i znaleźć miejsce i czas na pogłaskanie każdego z nich. I naprawdę można uwielbiać nocowanie w luksusowym hotelu, a jednocześnie ta sama osoba może z taką samą satysfakcją i zadowoleniem chcieć spać na polu namiotowym, na karimacie, gdzieś, gdzie nie ma ciepłej wody. No i właśnie mnie jakby świat próbował wyszkolić, że tak nie można, że to jest tak sprzeczne, że nikt tego nie zniesie i próbowałam, naprawdę próbowałam wejść w jedne buty. Wybrałam sobie tego jednego wilka i za nim poszłam, ale to mi w ogóle nie dało spełnienia i jednak ta moja natura mnie dalej wzywała do tego, żeby tą różnorodność swoją gdzieś tam oferować światu. I No nie wiem, może to jest wąski problem, może to dotyczy mnie i kilku jeszcze osób, ale no ja bym chciała taką treść posłuchać i takich rzeczy się dowiedzieć, kiedy ja się nad tym zastanawiałam, więc mówię to, może komuś się to przyda, może też pozwoli Wam to lepiej zrozumieć osoby, które macie w swoim otoczeniu, może zrozumiecie coś na swój temat, może zastanowicie się nad czymś, czy rzeczywiście to, co robicie, jest wasze i może dacie sobie po prostu taką swobodę do tego, żeby cieszyć się różnymi rzeczami i odnajdywać radość i w tym, że jecie super soczyste jabłko i w tym, że kupiliście sobie bardzo drogą designerską torebkę. I jeżeli to naprawdę jest ze środka od Was i potraficie jakby to sobie wszystko ogarnąć umysłem, no to jakby nie ma w tym nic złego moim zdaniem. I ja tak wybieram taki scenariusz na życie, no bo po prostu widzę, że dzięki temu moje życie jest satysfakcjonujące, kolorowe, różnorodne i ja się w nim po prostu czuję dobrze. I tak na koniec jeszcze chciałam jedną rzecz tak trochę może zajawić, bo pomyślałam sobie, czy to nie jest w ogóle może trudne żyć z taką osobą, czyli ja mogłabym być może trudnym towarzyszem dla kogoś z racji tego, że właśnie ciężko jest mnie tak zaklasyfikować w coś, a ludzie lubią tą szufladkowość i wkładanie ludzi w szufladki, no bo to nam ułatwia życie, to jest jakby taka nasza naturalna potrzeba do tego, żeby sobie jakoś uporządkowywać rzeczywistość i oszczędzać zasoby i energię do tego, żeby nie roztkliwiać się nad każdą jakąś pierdołą. Więc domyślam się, że to może być taką wadą, że jeżeli macie wśród swoich znajomych czy bliskich osoby, które są takie różnorodne, to może to być trochę bardziej takie wymagające. Ale z drugiej strony pomyślcie sobie, jak bardzo te osoby są właśnie elastyczne i można z nimi robić różne rzeczy. No i to może być fajna, fajna zaleta, że taka osoba no właśnie jest otwarta na próbowanie różnych rzeczy, na sprawdzanie. Oczywiście nie musi tak być, że wszystkiego takie osoby mogą mieć jakieś granice, tak, że czegoś nie chcą robić, nie chcą czegoś próbować. To jak najbardziej to nie jest tak, że albo jesteś specjalistą i wszędzie tylko masz dokładnie określone co, jak dokładnie lubisz, albo jesteś osobą, która po prostu wszystko jest jej obojętne. To jest spektrum, tak? I możemy się znajdować na linii tego spektrum. Natomiast wydaje mi się, że właśnie warto zwracać uwagę na zalety takiej osobowości, jeżeli macie ją gdzieś wśród siebie. No i właśnie dzięki temu tak jakby czerpać z tej relacji to, co najlepsze. No i tak mi się wydaje, że nie ma co oczekiwać od jajka, że będzie jabłkiem, a od jabłka, że będzie jajkiem. Chyba coś pokręciłam, no ale <laughs> mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. To był taki mój film od serca, po prostu czułam taką wewnętrzną potrzebę, żeby się podzielić takim przemyśleniem, bo wydaje mi się, że nie spotkałam się z takimi treściami. Jestem ciekawa, co myślicie, bo może się ze mną nie zgadzacie i może jednak uważacie, że dążenie do takiej do takiego zawężenia siebie i właśnie do wybrania tego jednego przewodniego wilka w sobie jest z jakiegoś powodu lepsze. Przekonajcie mnie, dajcie mi argumenty w komentarzach, subskrybujcie mój kanał, oczywiście moje wszystkie wilki będą z tego bardzo, <laughs> bardzo zadowolone. No i słyszymy się niedługo w kolejnym filmie.